No co tu brzęczy, kurde?
Wiesz co, będzie to chyba w podziemiach tu. Tutaj można było zejść na dół, Jojo. Pierścionek kolekcjonerski w skrzyneczce.
A gdzie ty zeszłaś?
W tym pomieszczeniu zejdź na dół. Ja tutaj pokażę wam się. O, tu właśnie. I tam jest skrzyneczka.
Ale już pusta.
Nie. Tam inne jeszcze pierścienie leżą.
O, jest, no. Jest jakiś pierścionek.
Nie jestem aż tak łakoma.
<laughs> Ta gra jest zajebista, ty. To było dobre.
Zwalił wiadro!
Jakieś garnki tu wiszą. Widzisz te garnki?
<laughs>
Podjechałem koniem i jeden z tych garnków spadł z tej chaty. No przecież ta gra jest po prostu niesamowita, nie?
Jezu, utknęłam prawie. A, masz futerko
Ma dobre serce.
No.
na tym, na koniu. O Boże.
No, wilka.
Znaczy no, wilka, tak.
<laughs>
<laughs>
Kurwa. Uwaga.
Przez przypadek zabiłem tego.
Chyba też, wiesz?
Tego maszynistę.
Wezmę ten wóz. O. To teraz ty, Aro, pojedź.
No, mamy materiały wybuchowe, także uważajmy, nie?
O, to ja pojadę.
Mhm. Później znowu będziesz wyżej. Kucu, co ty tak patrzysz na ten tył? Aro zaraz będzie, już. O Jezu! O matko. O Boże. <laughs> Jezu.
Ty się zatrzymałaś, a ja jechałem i karmiłem konia w tym czasie.
A ja swojego czyściłam! <laughs> Wszystko w trosce o zwierzęta.
Dobra. Mamy kolesi tutaj.
Mam na celowniku.
Rzecz, uważaj. To, aha, pusty kuc, dobra. Musicie na kucę wsiąść.
Mu się spłoszył.
Okej, czysto.
Ja pier... Co to za koń tutaj przebiegł, ty?
Dobra, jadę już. Mamy chyba... Tu?
Tak, tak, ale jedź, jedź, jedź.
Jednego zabiłem na tych plecach, a drugi mi znikł. <gasps> Jak on to zrobił?
<gasps> Koleś ma czytą mnie tej.
No, mnie też. Jeszcze tu ktoś jest?
Na razie czysto.
Chyba w środku pewnie, nie?
Tak.
I tam mamy dwie sztuki jeszcze do zebrania.
Dobra, Aro, to weź tą. Mówisz? Coś czerwonego?
Ja tylko krokodyle.
Jakaś puma. Puma tu jest jakaś tej.
Uuu.
Ło, ale tu tych jest.
Lecę za tą pumą.
Zabiłam.
Tą pumę?
Tak.
No jak to ona gdzieś koło mnie tutaj.
To niedźwiedź.
No.
Matko.
Ale tu pumę miałem, ale mi uciekła.
O, w końcu się obmyję.
Deptam je. Jak żaby.
Sobie wóz przywołam, bo wtedy będę miała zachowaną tą skórę.